Hello there, dzień dobry wieczór, z tej strony Franek14krk, a dzisiaj może sobie zagramy BB-8, BB-8, BB-8. Będzie BB-8 kciuk w górę, kciuk w górę. No, bo on ma kciuk w górę, tak jest. Ekscytacja, obrót, gniewne popiskiwanie, tak jest. Ekscytacja, no.
Jawin 4, rozczarowanie 0.
Kciuk w górę i lecimy.
Oto wynik tego meczu na śmierć i życie. Na miejsca gotowi, pandemonium.
Pięknie.
Jaka szkoda. Bohaterowie zaczęli w bojowych nastrojach. Nie.
Miau. O, kulka! Kolejna kulka!
Twoje serce bije szybko.
Twoje serce bije tak szybko. Mm. No nie. Gdzie są te kulki? Uwaga na rzut mieczem albo... Tak jest, rzut mieczem był.
Być może mnie zabijesz.
O, dawaj go! I cyk! Elegancko. I cyk. Mamy droida też. Razem w teamie...
Jesteś potworem.
To jest ekipa! O, <laughs> ekipa. Ale ekipa. Rey, BB-8, kurde. Ekipa normalnie. Ekipa budowlana. Tylko ej, trochę się roz...
Śmierć linii prosta.
I cyk. Miau, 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 miau. O, o. Kurde, mogłem się uwolnić z tego okrągłego stołu.
Czuję jego gniew.
Ej! I cyk! <laughs> Palputen! Uwaga na niego. On mi może zrobić... Jeśli...
Rey rozrzuca ciała, jakby to były kamienie.
I cyk. Typa. Dobra, szybko, szybko. Pod niego, pod niego.
Znowu wskazujecie.
Żeby on...
Porządkujcie.
No nie! A, jakiś mnie zatrzym... Najlepiej to pod niego, bo on wtedy gubi orient, <laughs> jak się pod senata wchodzi. Znaczy się gubi orient, tak teoretycznie gubi orient.
Ahaha. O nie. Nie, dlaczego mam WDR-a na sobie? Spadaj, WDR. Aha, mam cię, misterowski. Dobra. Misterny plan misterowski ma. Ale ja mam tutaj kolegę do grania w bilarda, proszę państwa.
Moc jest
Albo nie wiem, o, w bilarda chyba tak. O, albo w golfa? W golfa se zagramy z Kylo Renem, tak jest. Lecimy. Kciuk w górę. Trzeba mieć światła włączone. <laughs> Światła włączone.
Siły przeciwnika muszą zostać zredukowane o połowę.
Ale mu zjemy życie, mu zje po nogach kablami, tak jest. O. Gdzie jest kolega?
Twoja misja.
Aha, aha.
Lando Calrissian ma na koncie mnóstwo ofiar.
<laughs>
Zaczyna się zabawa.
Kciuk w górę. Anakinie. Kciuk w górę. Wiju, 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 wiju. You spin me right round, baby, right round. Na, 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 na. Oj. I cyk. Ebon Heart, co? What is that? Nie widzi mnie? Chyba mnie nie widzi. O. Jest. Szybko!
Dzielne starania.
Bo się doładował. Jeszcze kogoś tym skrzywdzisz. Aha.
No popatrzcie tylko. Jedi powiedział mi kiedyś, nic nie dzieje się.
Witaj, przyjacielu. I cyk, Senata w nogi. Senat, do it, do it, do it! Kablami po nogach, do it! O. I cyk! O! Pff.
Natychmiast zaprzestaniesz walki.
Nadajemy alfabetem Morsa? Tak? On chyba Morsa.
Może i jest oszustem, ale tylko sprawia, że wielki finał jest naprawdę wielki.
You spin me right round. O. Wow, patrzcie. GG. Dwa tylko zgony, dobra, elegancko. <laughs> Ale patrzcie, normalnie mój BB-8 był dużo lepszy od Anakena, wow. To jest w ogóle <laughs> potężny Jedi BB-8. Także dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia niebawem. 320. <laughs> Także na razie.